Oczywiście chciałem zakończyć, zakończyć karierę z medalem olimpijskim najlepiej i, i wtedy byłoby wyśmienicie. Jednak mając świadomość, jak trudną konkurencją jest mass start i rozgrywane biegi półfinałowe, które czasami są trudniejsze niż finał, no musimy wziąć co, co, to, co, to, co dostaliśmy w tym momencie. No niestety nie udało się awansować do, fina- do biegu finałowego, także nie jest to mój wymarzony, nie jest to moje wymarzone zakończenie kariery, ale ja cieszę się, że mogłem wystartować tutaj w Pekinie, bo tak naprawdę w ostatnich dwóch tygodniach borykałem się też z kontuzją, która się odnowiła. Nie chciałbym się w żaden sposób usprawiedliwiać, bo, bo to nie o to chodzi. Na pewno nie planowałem w, zakończyć to, tego biegu w półfinale, tylko oczywiście w finale. Oczywiście dużym sukcesem jest samo zakwalifikowanie się po ponad dwuletniej przerwie i nie ukrywam, było to dla mnie bardzo trudne. W momencie, kiedy się zakwalifikowałem, już czułem się, można powiedzieć, spełniony, że mogę tą karierę zakończyć, a historia pokazała, że zaczynałem tutaj w Pekinie i kończę ją w Pekinie, to jest coś niesamowitego. Dla mnie ogromne wyróżnienie. No i jak gdyby dotrzymałem słowa, że wrócę i wróciłem na najważniejszą imprezę czterolecia na Igrzyska Olimpijskie, także czuję się spełniony. No na pewno będę ko- kojarzony z Soczi i niech tak już zostanie, bo złoto olimpijskie jest czymś niesamowitym, ale do tego brązowy medal w biegu drużynowym. Także no, te sukcesy zostaną w naszej pamięci. Jeżeli chodzi o najtrudniejsze momenty w karierze, na pewno taki moment, kiedy, kiedy już byłem zawodnikiem, który mógł pojechać na Igrzyska Olimpijskie do Turynu w dwa tysiące szóstym roku i wówczas właśnie kontuzja wykluczyła mnie z możliwości startu, bo tak naprawdę dziś mógłbym świętować już piąte igrzyska na swoim koncie. Reasumując, niczego nie żałuję, jestem spełnionym sportowcem, osiągnąłem to, co chciałem. Chciałem serdecznie podziękować z tego miejsca wszystkim kibicom, rodzinie, która mnie wspierała, no i też braci strażackiej, którzy też zawsze trzymali za mnie kciuki i też pełnili służbę w momencie, kiedy ja jeździłem po zgrupowaniach i zawodach. Mogę się poświęcić służbie w, pełny, w pełnym wymiarze, a wiem, że koledzy tutaj w Łowiczu obserwowałem, zresztą dzisiaj jeszcze miałem informację też od nich, że mają ręce pełne pracy, przyszła nawałnica, pozrywało dachy, ponad dwieście dwadzieścia wyjazdów w naszym powiecie, także jest co robić, jest do czego wracać. Ja myślę, że też tutaj na tle sportowym, może już nie jako zawodnik, ale, ale znajdę sobie miejsce, w których mógłbym się realizować, gdzie mógłbym przekazać swoje, swoje doświadczenie, które no, przez te paręnaście lat nazbierałem i no, w ten sposób będę chciał się realizować. Na razie nie chciałbym mówić, w jakiej roli. Myślę, że tutaj będziemy rozmawiali z władzami związku, czy, czy, czy widzą jakąś, jakieś rozwiązanie dla mojej osoby, aby, aby ją zagospodarować, ale to wszystko przed nami. Za wcześnie, aby mówić na tym etapie o, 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 o tych rzeczach. Ja jestem gotowy, aby, aby pomagać łyżwiarstwu, bo, bo mamy duży potencjał, mamy świetną grupę sprinterską, która nam wyrosła w ostatnim czasie i ociera się już o medale Piotr Michalski i pozostali sprinterzy, także jest, jest nad czym pracować. No ja bym chciał to łyżwiarstwo w jakiś tam sposób też jakby prowadzić z tego, z tego innego miejsca, ale, ale wspierać też przede wszystkim.